Siema, z Skreny. Dzisiaj wam pokażę top 5 najlepszych kamp w Pet Simulator X. Więc zapraszam do oglądania. Pierwsze to jest tutaj. Dokładnie na Forest. To jest. No, laga mnie dostałem. No to tak, tutaj się tak wchodzi, tutaj, tu nie. Tu. Da się tutaj wejść bez deski chyba, ale nie wiem. I tutaj zawsze wchodzę z deską, więc tylko wejdę z deską. I tutaj. Czekajcie, jeszcze raz spróbuję wejść. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. Jest. Jest, nie, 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 nie. O, o, o. I tutaj. No tu. Da się tutaj wejść. O, widzicie? Tutaj jest pierwsza kryjówka. Tutaj też możecie. Druga kryjówka. Na Dark Tech. Idziemy na Dark Tech. No, gdyby ktoś nie wiedział oczywiście. No to tu, tu. Tu, tu. Jezu, wydupiło mnie. Co jest? No, jakoś tam wejdę chyba. Ale jak to nie wiem. Spróbuję tam jakoś wejść. O, weszłem. I tutaj. Tutaj się wchodzi. To była tak. Kurczę, to była kampa.
Chyba druga, ale nie wiem. Muszę zobaczyć, czekajcie. Gdzie pokazywałem kryjówkę. Czekaj. Tak pokazywałem tu i na Dark Tech. No to teraz na Alien Forest. Na Alien Forestie jest łatwo się schować. No po prostu nie. Ale musicie mieć białego skina, tak. Tutaj. Musicie mieć białego skina. Dobra. To była trzecia kryjówa. I tutaj się jakoś tam... Ale nie pamiętam, ale nie pamiętam, więc nie pokażę. Lecimy do czwartej kryjówki. No, może ją znacie, może nie, ale tu można przejść i tutaj się schować. O. I ci nie widać. Tylko nie możesz mieć żadnych efektów. Dobra, piąta kryjówka. Czyli ostatnia. Ten jest na fantazji. Jest na Fantasy World. Dobra. Idę na Fantasy Worlda. Dobra. Muszę na to wejść. O, o. No tu, czekaj. Czekajcie, czekajcie. No tutaj. Tutaj jest taka fajna kryjówka. Można się ukryć od mojej pety. A i właśnie. Jest konkurs na peta. Dokładnie na tego peta jest konkurs. Dajcie suba i łapkę w górę. I napiszcie w komentarzu biorę udział i swój nick. Dobra, no to co? Jak to się mówi? Ja byłem Skreny. Dajcie łapkę w górę i suba z i siema.